Cześć, witajcie w nowym filmie. Wiele osób posiada psa. W końcu są one najlepszym przyjacielem człowieka. Psy mają różne kształty i rozmiary, a w dzisiejszym filmie pokażemy wam dziesięć najsilniejszych psów na świecie. Jeśli nie macie odwagi samemu wyjść na ulicę, na pewno nie musicie się bać, gdy jeden z tych niesamowitych psów będzie szedł obok was. Jesteście nowi na tym kanale? Upewnijcie się, że zasubskrybowaliście, kliknęliście w dzwoneczek i zanim zaczniemy, zostawcie łapkę w górę. Numer dziesięć. Pies z Bordeaux, zwany również mastiffem francuskim, to jedna z najstarszych francuskich ras psów i bardzo silny pies o muskularnym ciele. Pies ten waży średnio od pięćdziesięciu siedmiu do sześćdziesięciu ośmiu kilogramów i mierzy od pięćdziesięciu ośmiu do sześćdziesięciu dziewięciu centymetrów wzrostu. Pies ten istnieje od czternastego wieku i był wykorzystywany do polowań, ciągnięcia wozów, noszenia ciężkich przedmiotów i pilnowania stad bydła. Istnieją również opowieści o tym, że pies ten walczył z wilkami i niedźwiedziami. Siła ugryzienia tego psa jest mierzona na około czterdzieści barów, ale dopóki go nie zranisz lub nie będziesz mu grozić, nie ma powodu, aby to okazywał. Poza tym są bardzo odważne i obecnie często wykorzystuje się jako psy stróżujące. Jest też bardzo przywiązany do właściciela, bardzo czuły i spokojny i może też dobrze dogadywać się z małymi dziećmi, jeśli jest uczony od najmłodszych lat. Numer dziewięć. Rottweiler to rasa psów wywodząca się z Niemiec. Jest to jedna z najstarszych ras pasterskich, której początki sięgają prawdopodobnie czasów Cesarstwa Rzymskiego. Pies waży średnio od trzydziestu pięciu do sześćdziesięciu kilogramów i mierzy od pięćdziesięciu sześciu do siedemdziesięciu centymetrów wzrostu. Psy te były wykorzystywane głównie do zaganiania zwierząt gospodarskich i ciągnięcia wozów z mięsem na targ. Trwało to do dziewiętnastego wieku i zostały ostatecznie zastąpione przez kolej. Rottweilery nadal są wykorzystywane w niektórych częściach świata do pilnowania bydła, ale dziś używa się ich także jako psów poszukiwawczo-ratowniczych, stróżujących, a nawet policyjnych. Co więcej, Rottweilery nie znają strachu. Są inteligentne, bardzo czujne i potrafią szybko reagować na niebezpieczeństwo. Numer osiem. Tosa Inu, zwany także Tosa lub Mastiff japoński, to rasa psów pochodząca z Japonii z prowincji Tosa, uważana za rzadką. Rasa ta powstała około stu pięćdziesięciu lat temu i została stworzona poprzez skrzyżowanie rodzimych psów japońskich z różnymi rasami europejskimi, takimi jak Bernardyn, Mastiff i Dog. Pies ten waży średnio od trzydziestu sześciu do sześćdziesięciu jeden kilogramów, ale niektóre osiągają wagę nawet dziewięćdziesięciu i mierzą średnio od sześćdziesięciu dwóch do osiemdziesięciu dwóch centymetrów wzrostu. Jest hodowany głównie jako pies bojowy i znany z odwagi, dominacji i atletycznych umiejętności. W Japonii Tosa powinien mieć wolę walki na śmierć i życie, nie piszcząc ani nie skomląc. Poza Japonią pies ten jest trzymany jako pies domowy i dlatego jest prawdziwym psem rodzinnym, uczciwym, lojalnym i bardzo tolerancyjnym wobec dzieci, pod warunkiem, że przeszedł odpowiednie szkolenia. Numer siedem.
Bernardyn to rasa psów pochodząca z Alp szwajcarskich. Są to bardzo duże pracujące psy, znane z ratowania ludzi znajdujących się w niebezpieczeństwie w śniegu i pod lawinami. Biorą też udział w zawodach i są przystosowane do wykonywania najtrudniejszych zadań. Bernardyn ma gęstą sierść, waży średnio sto kilogramów i mierzy zwykle od sześćdziesięciu pięciu do dziewięćdziesięciu centymetrów wzrostu. Bernardyn jest imponującym, ale spokojnym psem o dobrym charakterze, ale może być też uparty. Ma silną tendencję do obrony swojego terytorium i dlatego nie szczeka bez powodu. Pies ten jest bardzo cierpliwy i towarzyski w stosunku do dzieci i są bardzo lojalne wobec swoich właścicieli. Nie ma więc problemu z zakupem takiego psa jako zwierzęcia domowego, ponieważ są one niezwykle słodkie. Zwykle potrzebują też więcej czasu, aby dojrzeć, więc pozostają wspaniałym szczeniakiem przez wiele lat. Numer sześć. American Pitbull Terrier to rasa, która powstała w dziewiętnastym wieku z połączenia ras bulldoga i terriera. Waga psa wynosi średnio od trzynastu do dwudziestu siedmiu kilogramów, a jego wzrost zazwyczaj mieści się w przedziale od czterdziestu dwóch do pięćdziesięciu trzech centymetrów. Ten atletyczny, muskularny pies został pierwotnie wyhodowany do walk na ringu. Rolnicy wykorzystują je również do ochrony zwierząt hodowlanych. Psy te mają silny instynkt łowiecki, są czujne i skore do działania. Jeśli chcesz mieć tego psa jako zwierzę domowe, powinieneś założyć, że jest to pies aktywny, który potrzebuje dużo codziennego ruchu. Psy te są również często dobre w psich sportach, takich jak skok wzwyż i skok w dal. Ze względu na swoją agresję i siłę, psy te są przez wielu ludzi uważane za najsilniejsze psy na świecie. Pomimo swojej reputacji, pies ten jest bardzo lojalny i jeśli obdarzysz go dużą ilością miłości, stanie się twoim najlepszym przyjacielem i będzie cię zawsze chronił. Przy odpowiednim szkoleniu i dyscyplinie psy te łatwo dogadują się z innymi ludźmi. Numer pięć. Cane Corso to włoska rasa psów, która kiedyś była powszechnie wykorzystywana do pasienia stad owiec. Pies ten jest również wykorzystywany jako pies policyjny do tropienia. Jest to pies niezawodny, niezależny i wysportowany. Łatwo się przystosowuje i kocha swojego właściciela, ale lubi też wychodzić na dwór sam. Waga tego psa wynosi średnio od czterdziestu do pięćdziesięciu kilogramów, a jego wzrost od pięćdziesięciu ośmiu do osiemdziesięciu centymetrów. Prawdopodobnie najważniejszą cechą jest duża głowa. Jeśli chcesz mieć tego psa jako zwierzę domowe, musisz być bardzo oddany, doświadczony i mieć dobry autorytet, ponieważ psy te bywają uparte. Są jednak inteligentne i chętne do nauki, dzięki czemu łatwo je wytresować. Cane Corso ma niewiarygodną siłę zgryzu czterdziestu ośmiu barów, co czyni go jednym z najsilniejszych psów na świecie. Numer cztery. Mastiff tybetański to duża rasa psów, która wywodzi się z koczowniczych kultur Tybetu, Chin, Indii i Nepalu. Wykorzystywany jest przez lokalne plemiona do ochrony owiec przed wilkami, lampartami, niedźwiedziami i tygrysami. Mastiffa tybetańskiego można zobaczyć na starożytnych gobelinach i malowidłach, co pozwala przypuszczać, że pies ten istniał już około roku tysiąc dwieście siedemdziesiątego pierwszego. Dorasta do osiemdziesięciu trzech centymetrów, Waży od pięćdziesięciu pięciu do dziewięćdziesięciu kilogramów, a czasem ponad sto. Ciekawostką jest fakt, że mastiff tybetański został sprzedany w Chinach za dwa miliony dolarów, co czyni go najdroższym psem na świecie. Ze względu na swoje rozmiary nie można go trzymać jako zwierzę domowe w mieszkaniu. Ale jeśli ma się duże podwórko, jest to dobry wybór. Są bardzo czujne i spokojne, słodkie i bardzo opiekuńcze oraz lubią swoich właścicieli. Numer trzy. Dog argentyński to duża, biała, muskularna rasa psów, która pochodzi głównie z Argentyny i jest powszechnie wykorzystywana do polowań na duże dzikie zwierzęta, w tym dziki i pumy. Pies ten waży od czterdziestu do czterdziestu czterech kilogramów i zazwyczaj mierzy od sześćdziesięciu do sześćdziesięciu ośmiu centymetrów wzrostu. Ich wygląd może wydawać się przerażający, ponieważ są bardzo muskularne. Mają ducha walki i dużą tolerancję na ból, ale są to psy lojalne, bardzo inteligentne i odważne, z silnym, naturalnym instynktem ochrony domu i rodziny. Są również bardzo towarzyskie i doskonale rozróżniają osoby znajome od obcych. Ważne jest jednak, aby były szkolone i socjalizowane w młodym wieku. Psy te są pierwotnie myśliwymi, a więc mają bardzo dobrą wytrzymałość. Z tego względu są również wykorzystywane w pracy policyjnej. Siła ugryzienia tego psa wynosi trzydzieści pięć barów, co czyni go jednym z najsilniejszych na świecie. Numer dwa. Owczarek kaukaski to duża rasa psów pochodząca z gór Kaukazu, z rejonu Armenii, Gruzji i Rosji. Owczarki te są bardzo silnymi, dużymi psami o muskularnej budowie ciała. Przeciętnie mierzą od sześćdziesięciu siedmiu do dziewięćdziesięciu centymetrów wzrostu i ważą od czterdziestu pięciu do osiemdziesięciu kilogramów. Przez stulecia wykorzystywano je do obrony stad owiec przed drapieżnikami, takimi jak wilki, szakale, lwy, a nawet niedźwiedzie. Obecnie te psy myśliwskie są wykorzystywane w Rosji jako psy stróżujące. Jest to również pies bardzo opiekuńczy, inteligentny i ostrożny w stosunku do nieznanych osób. Kiedy wyczuje, że jego rodzina jest zagrożona, staje się bardzo głośny, groźny i pokazuje potężne szczęki. Wykazują również zachowania terytorialne i są agresywne w stosunku do innych psów. Może być jednak dobrym psem rodzinnym, pod warunkiem, że przejdzie odpowiednie szkolenie i będzie odpowiednio socjalizowany. Numer jeden. Kangal jest owczarkiem i pochodzi sprzed tysięcy lat z Turcji. Chociaż kangal nazywany jest psem pasterskim, jest raczej stróżem stada, który w swojej ojczystej Turcji żyje ze stadem owiec, aby chronić je przed drapieżnikami takimi jak wilki, niedźwiedzie i szakale wszelkich kształtów i rozmiarów. Mają największą siłę zgryzu spośród wszystkich psów, mierzoną na pięćdziesiąt jeden barów, a zatem według wielu osób jest najsilniejszym psem na świecie. Zazwyczaj mierzy od siedemdziesięciu do dziewięćdziesięciu pięciu centymetrów wzrostu i waży od pięćdziesięciu do stu kilogramów.
Kangal jest niezwykle opiekuńczy, lojalny i łagodny w stosunku do swoich ludzi, a nawet dzieci. Kangal uważa swoich właścicieli za swoje stado i bardzo dobrze ich strzeże. W stosunku do obcych jest niechętny, ale do pilnowania terytorium, inwentarza żywego lub ochrony jest psem idealnym. Jaki jest twój ulubiony pies i czy masz psa, który znajduje się na tej liście? Daj nam znać w komentarzach. Jeśli podobał Ci się ten film, zostaw łapkę w górę. Jeśli chcesz zobaczyć więcej filmów, które zrobiliśmy, kliknij w jeden z nich na ekranie lub zajrzyj na kanał. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia następnym razem.